Marcin Luter jest liderem reformacji wittenberskiej. Zaczynał jako augustianin, zakonnik rzymskokatolicki szukający drogi do zbawienia. Jego przełożeni zakonni wysłali go na studia teologiczne i skłonili do głębokiej lektury Pisma Świętego. No i właśnie w konfrontacji z Księgą Psalmów, a także pismami apostoła Pawła, listami do Rzymian, Galacjan, a także listem do Hebrajczyków, Marcin Luter zrozumiał, że Bóg, którego szuka, nie jest Bogiem sędzią, ale jest Bogiem łaskawym, który grzesznikowi z łaski udziela zbawienia. Pojawił się na scenie publicznej 31 października 1517 roku, ogłaszając swoje słynne 95 tez przeciwko odpustom. Chciał wywołać debatę akademicką na temat stanu praktyki Kościoła, a okazało się, że rozpoczął ruch, który dzisiaj nazywamy reformacją. Niemożność porozumienia z Rzymem papieskim doprowadziła do tego, że został w 1521 roku ekskomunikowany. Zrozumiał już rok wcześniej, że takie porozumienie nie jest możliwe i opublikował trzy pisma programowe, w których zaproponował zręby zmian w Kościele, które ma wprowadzić ruch reformacyjny. Po ekskomunice stał się liderem tego ruchu. W 1525 roku po porzuceniu habitu zakonnego ożenił się z Katarzyną von Bora. Pozostawił po sobie ogrom spuścizny pisarskiej, które dzisiaj liczy się na dziesiątki tomów weimarskiego wydania jego dzieł. Wśród tekstów najważniejszym chyba jest tłumaczenie Biblii na język niemiecki, który do dzisiaj kształtuje biblijny język niemieckich protestantów. Oprócz tego sam bardzo wysoko cenił podstawowy wykład wiary, jaki dał w Małym i Dużym Katechizmie z 1529 roku. Ważnym jego pismem był jego testament teologiczny w artykułach szmalkaldzkich, a także pismo o niewolnej woli, które było jego stanowiskiem w dyspucie z Erazmem z Rotterdamu o wolności woli człowieka. Wśród tych wielu pism znajdujemy dzisiaj dowody jego teologicznego geniuszu, ale znajdują się tam też wątki, od których jego dzisiejsi spadkobiercy się odżegnują, jak na przykład pisma antyżydowskie. Niezależnie od tego skomplikowanego spadku, tak jak w przypadku każdej postaci historycznej, Marcin Luter jest inspiracją do dzisiaj dla wielu jego spadkobierców luteran, ale także dla wielu ekumenicznych naukowców, badaczy, chrześcijan, którzy sięgają do jego spuścizny.